Co wolno w internecie? Pięć rzeczy, które powinniście wiedzieć, zanim coś wrzucicie. Czy jeśli coś jest publiczne, to znaczy, że mogę to udostępnić dalej? I tak i nie. To znaczy oczywiście pewne platformy dają nam pewne narzędzia, na przykład do cytowania pewnych treści. Korzystanie z prawa cytatu oczywiście czyni zadość przepisom, ale problem pojawia się, kiedy zaczynamy używać czyjejś własności intelektualnej, utworu, grafiki, zdjęcia bez zgody tej osoby. Oczywiście pewne przepisy będą zakazywać na przykład podszywania się pod inną osobę, wyrządzania jej w ten sposób krzywdy. No to, że ktoś wstawił zdjęcie profilowe do internetu, to nie znaczy, że możemy założyć drugi taki sam profil, nazwać się Natalia i podszywać się pod tę osobę. Tego absolutnie robić nie można. Tak samo używanie pewnej twórczości innych osób będzie zgodne z prawem, ilekroć będziemy obracać się w granicach prawa cytatu, czyli na przykład cytując pewne dzieło, pewien utwór, jego fragment, po to, żeby stworzyć jakiś swój utwór, na przykład komentując prawnie jakieś zdarzenia w serialu, czy jakiegoś wystąpienia influencerów. To można robić, ale nie znaczy to, że coś wrzucone do internetu traci y, przynależność do tej osoby, bo oczywiście ta osoba dalej jest osobą, która może swoim wizerunkiem rozporządzać, ma prawo to usunąć i zgodnie też z regulaminami różnych platform internetowych udostępnianie takiej treści no, będzie nie tylko obojętne dla prawa, na przykład naruszając prawa autorskie tej osoby, ale też w pewnych sytuacjach będzie naruszało regulamin takiego portalu, co spowoduje, że taka treść może zostać usunięta, więc zdecydowanie to, że ktoś coś wrzucił do internetu, nie znaczy, że traci nad tym, przynajmniej w tej warstwie prawnej, kontrolę. Czy zapis prywatnej rozmowy, na przykład screen z Messengera, można legalnie opublikować? Jeżeli uczestniczyliśmy w danej rozmowie, to samo stworzenie jej zapisu nie wypełnia znamion czynu zabronionego. Przestępstwem byłoby na przykład założenie podsłuchu innym osobom, włamanie się jej na przykład na Messengera i ściągnięcie takiej treści na przykład na swój nośnik. Przestępstwem nie byłoby na przykład nagrywanie rozmowy innych osób w sytuacji, kiedy te osoby, kiedy nie jesteśmy jedną z osób, które uczestniczy w tej rozmowie. Niemniej um, przepisów prawa karnego nie złamie nagranie rozmowy, w której sami uczestniczymy, czy na przykład zrobienie screena jakiegoś naszego dialogu na Messengerze. Niemniej nie oznacza to, że nigdy nie poniesiemy za opublikowanie takiej treści konsekwencji. Prawo do prywatności, tajemnica korespondencji też przez prawo jest chroniona i jeżeli naruszymy w ten sposób czyjąś prywatność, czyjeś zaufanie, możemy spodziewać się na przykład powództwa o naruszenie dóbr osobistych. I były takie sytuacje, gdzie ktoś nagrał rozmowę, w której uczestniczył, nie było oczywiście tutaj sprawy karnej, ale y, ta osoba dostawała zadośćuczynienie albo odszkodowanie, ta osoba, która nie chciała publikacji takiej treści. Czy hejt może trafić do sądu, nawet jeśli nie ma w nim wulgaryzmów? Co grozi za obraźliwy komentarz, jeśli jest to tylko żart, mem albo opinia?
Wszystko zależy od tego, jaką formę taki hejt przybierze. Jeżeli będzie na przykład to nazywanie innej osoby w sposób wulgarny, może wypełnić to znamiona przestępstwa, jakim jest znieważenie. Jeżeli będziemy na czyjś temat mówić nieprawdę, nawet w żartach i utrwalimy wizerunek takiej osoby, ośmieszymy ją na przykład w jej środowisku zawodowym, to może się to wiązać z wypełnieniem znamion przestępstwa, jakim jest zniesławienie. Taka osoba może skutecznie chronić swoje prawa za pomocą prywatnego aktu oskarżenia, czy właśnie powództwa cywilnego o ochronę dóbr osobistych. Więc tutaj nawet taki żart może okazać się wyjątkowo kosztownym żartem, kosztownym szczególnie jeśli chodzi o nerwy, bo postępowania sądowe to jest coś, szczególnie jeśli jesteśmy tym oskarżonym, czy osobą, przeciwko której toczy się postępowanie, gdzie ktoś chce ochronić swoich dóbr osobistych, to nie jest nic przyjemnego. Zdecydowanie Państwu tego nie polecam. A oczywiście opinia różni się od hejtu tym, że jest czymś konstruktywnym. Myślę, że osoba, która zna pewne realia, będzie w stanie odróżnić hejt od konstruktywnej krytyki i jasno rozdzielić te dwie sytuacje. Czy nauczyciel, pracodawca albo uczelnia mogą wyciągnąć konsekwencje za to, co publikuje w mediach społecznościowych? Najciekawsza jest dla mnie sytuacja w szkole, bo jest to pewien paradoks, ale szkoła może oceniać ucznia w kwestii jego zachowania poza jej murami, bo wynika to wprost z rozporządzenia o ocenianiu, a zdarzały się też sytuacje, że różne screeny docierały do pracodawcy i pracownik też z tego powodu miał problemy. No jeżeli pracownik na przykład pracujący w jakimś zawodzie zaufania publicznego narusza znacząco zaufanie do swojego zawodu, to wiąże się to często z konsekwencjami dyscyplinarnymi, szczególnie w zawodach prawniczych jest to dostrzegalne i takie konsekwencje faktycznie się pojawiają. Czy lajkując albo udostępniając nielegalne treści łamie prawo? Wszystko też zależy oczywiście od kontekstu. Były też różne orzeczenia, które wskazywały, że nawet polubienie komentarza agitującego za pewnym kandydatem, czy polubienie treści w internecie może stanowić agitację i łamanie ciszy wyborczej. Jeżeli lajkujemy na przykład komentarz zachęcający do popełnienia przestępstwa, też może się okazać, że my również wpisujemy się w te ustawowe znamiona przestępstwa. Nasze zachowanie je wypełnia. No może też się tak zdarzyć, że nasz like przyczynia się do rozpowszechniania pewnej treści. To wszystko oceniane jest oczywiście ad casum, ale jestem w stanie sobie wyobrazić, że za sam like konsekwencje można ponieść. No czasem taki like też znaczy o, o tym, że dajemy pewne przyzwolenie, czy wręcz pochwalamy pewne zachowania, na przykład właśnie jakiś czyn zabroniony. Na co musisz uważać, gdy publikujesz coś o innej osobie? Wizerunek, dane osobowe, dobra osobiste, co tak naprawdę trzeba chronić? Wszystko tak naprawdę i to jest y, temat nie na odpowiedź na krótkie pytanie w ciągu pięciu minut, a na wykład. Choćby prawa autorskie do wizerunku tej osoby, e, choćby kwestia tego, żeby nie mówić na temat tej osoby nieprawdy. Tu da się wypełnić cały katalog e, różnych zachowań, które są pożądane i które są niepożądane. Na przykład nie można publikować wizerunku nagiej osoby bez jej zgody, osoby podczas czynności seksualnej też jest ważne, bo opublikowanie takiego wizerunku może wypełnić znamiona przestępstwa. Czy da się skutecznie usunąć coś z internetu, jeśli treść jest już rozpowszechniona? Jakie realne narzędzia prawne mają zwykli ludzie?
Narzędzia prawne to jedno, one często są nieskuteczne, trzeba długo dochodzić swoich praw, choćby w długim procesie na przykład, gdzie wykazujemy, że dana treść należy do nas i ktoś nie może jej rozpowszechniać, ale narzędzia, platformy społecznościowe pozwalają czasem zgłaszać to do administracji. Myślę, że to jest najskuteczniejsza droga, żeby czegoś z internetu się pozbyć, szczególnie jeśli to jest treść hejterska, naruszająca nie tylko prawo, ale też regulamin danej platformy, albo treść naruszająca na przykład nasze prawa autorskie. Ja sam tak banowałem całe profile na przykład na YouTube, które kradły moje filmy, nie stosując prawa cytatu, tylko jeden do jednego kopiując je, i wtedy stosowałem właśnie narzędzia, które dawała platforma. A ja mogę Państwu życzyć, żebyście znali swoje prawa.